Cudowny, niedzielny wieczór. W końcu, słuchajcie, dzisiaj popadał deszcz, więc jestem bardzo wdzięczna za to, bo ostatnie dni były bardzo upalne. Ja właśnie się wykąpałam, włosy już mi praktycznie same wyschły i stwierdziłam, że dzisiaj tego fantastycznego wieczoru zrobię sobie maseczkę, cynkowa maska do twarzy. Zrobimy sobie też brwi henną, żeby już być taka częściowo gotowa na mój urlop, który zaczyna się za cztery dni. Dzisiaj też chciałabym się tak ze spokojem popakować, wziąć najpotrzebniejsze rzeczy do Polski na te dwa tygodnie, ale też na mój wyjazd do Grecji. Także będę pakowała się w walizkę i w jedną torbę, którą właśnie zabieram ze sobą do Grecji. I słuchajcie, teraz w ostatnim czasie troszkę się znowu spięłam z siłownią, z tego względu, że stwierdziłam, że znając mnie, przez te dwa tygodnie nie będę zbyt wiele ćwiczyła, w którym będę na urlopie. Szykuje się też ogólnie w moim życiu sporo zmian, o których na razie jeszcze mówić nie będę, ale spokojnie wszystko też przyjdzie z czasem, wychodzę z takiego założenia. Także teraz właśnie wiedząc, że lecę na te wakacje, mam też taką trochę większą motywację do tych ćwiczeń, chociaż ja ogólnie i tak cały czas czuję się zmotywowana i mi jest źle, gdy ja na tą siłownię po prostu nie idę, bo jednak chcę zrobić formę i, i drogę, jaką przeżyłam na siłowni w ciągu ostatniego pół roku, jak moje ciało się zmieniło, jak troszkę mi się przytyło, ale tak w pozytywnym, myślę, sensie, jak moje kształty nabrały kształtów, <laughs> jak moje ciało nabrało kształtów. Jestem bardzo zadowolona po prostu z tego, jaki robię progres. Nie jest on jakiś szybki, wszystko robię powoli, spokojnie. Nie daję sobie też na siebie takiego nacisku i presji, tylko myślę sobie, że niech zajmie to nawet trochę więcej czasu, ale Niech to wszystko będzie właśnie tak ze spokojem u mnie, a efekty przyjdą same. Biorę się właśnie za pakowanie na mój dwutygodniowy urlop do Polski. Przy okazji chcę powywozić rzeczy, które są zbędne, żeby nie mieć już tutaj zbyt wiele rzeczy. Także pakuję już tutaj buty, klapeczki, które na pewno wezmę ze sobą do Grecji, bo one bardzo mało miejsca zajmują. A ogólnie do Grecji będę się pakowała w ten plecak, który sobie tutaj kupiłam, także zobaczcie, on jest całkiem pojemny, a ma idealne wymiary. Przy okazji zawsze jak pakuję sobie ubrania i tak dalej, to właśnie mam takie torby, które naprawdę świetnie się sprawdzają do walizki, bo zmieści się też dużo więcej rzeczy. I po prostu będę sobie teraz te moje rzeczy przeglądała i zobaczymy, co by tutaj wywieźć, a co jeszcze mi się tutaj może przydać. Ale powiem Wam, że ogólnie jestem sobie w dresie, no make-up, przed chwilą się wykąpałam i to jest taki mój ulubiony moment na pakowanie do Polski. Ja ogólnie uwielbiam moment, w którym jadę na urlop, bo mam znowu zaplanowane tyle rzeczy, zaczynając od y, paznokci. W ogóle swoją drogą mały wypadek miałam w pracy i zszedł mi cały paznokieć. Także boli mnie bardzo. <laughs> Ale na razie mam po prostu go zaklejonego i zobaczymy, co to będzie, bo zeszła mi cała hybryda, cały żel i część mojego paznokcia tutaj od tej strony, więc zobaczymy, co da się z tym zrobić. Ale wracając, to dodatkowo umówiona jestem na rzęsy, tak jak Wam wspomniałam, na paznokcie u rąk i u stóp przed wyjazdem na wakacje, na włosy tak naprawdę od razu dzień po tym, jak przyjadę, czyli wracam w nocy, a z samego rana już jestem umówiona na włosy do fryzjera. Mam też właśnie ten wyjazd do Grecji, zaplanowane jakieś takie spotkania rodzinne, spotkania z przyjaciółmi, także myślę, że to będzie dla mnie taki super czas i uwielbiam to. Uwielbiam to. Też zawsze wychodzę z założenia, że Holandia dla mnie to jest czas taki przejściowy, w którym przyjechałam tutaj tylko dorobić sobie do mojej przyszłości, którą planuję w Polsce. Także ym, tak. Nie mogę się doczekać. Mamy trzy dni do mojego wyjazdu do Polski, więc trzy dni idę do pracy i jadę na ten mój letni urlop. Nagrałam dla Was świetny wstęp, który przez przypadek usunęłam, także dogrywam tutaj. I czy pamiętacie, jak mówiłam Wam o tym, że będę się pakowała wcześniej, żeby nie zostawiać tego na ostatnią chwilę?
No to jednak będziemy to robić na ostatnią chwilę, bo jutro po pracy od razu jadę do Polski. A dodam tylko, że tutaj na tym nagraniu miałam jeszcze mokre włosy, byłam totalnie nieogarnięta, wstawiłam sobie pranie o dwudziestej drugiej, z szafy niewiele powyciągałam. Wspominałam też o tym, że chcę sobie zrobić brwi henną przed wyjazdem, też tego nie zrobiłam, także będziemy to robić teraz razem. I ogólnie posprzątamy sobie jeszcze razem, bo nie lubię mieć bałaganu, gdy wyjeżdżam, gdy wracam do Holandii, zawsze chcę mieć porządek, także jeszcze wstawiłam sobie pościel, chciałam odkurzyć i tak dalej, więc robimy sobie takie wspólne clean with me na ostatnią chwilę.
Na uboczu. To jakaś ceremonia? Proszę wracać.
Dzień dobry. Wróciłam do Polski. Żeby Was nie skłamać jakąś godzinę temu. Mamy godzinę dziewiątą piętnaście, ja za piętnaście minut mam fryzjera. No przedłużyło nam się, jechaliśmy dwanaście godzin, także ogólnie jestem bardzo zmęczona. Ale spokojnie, poradzę sobie. Mam fryzjera, na którym spędzę jakieś cztery godziny. Ale myślę, że warto. Trochę sobie tutaj y, poprawiam make-up, bo przecież y, jak tutaj przyjechałam, to wyglądałam już koszmarnie, więc tylko się wykąpałam, zjadłam śniadanie i działamy od samego rana. Pokażę Wam zaraz moje włosy przed, tak na szybko. I muszę się zbierać. Dzisiaj trochę rozjaśnię, muszę zrobić odrost i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, tak mamy przed. Trochę tłuste, już odrost jest.
Dzień dobry, witam Was w sobotę. Ja właśnie się na szybko ogarniam z tego względu, że wybieram się z moją siostrą do lumpeksu, bo ona niedługo wraca do siebie i stwierdziłam, że skorzystam z okazji, więc totalnie jeszcze się nie rozpakowałam. Słuchajcie, wczoraj był naprawdę tak długi i męczący dla mnie dzień, z tego względu, że zamiast siedem godzin jechałam do Polski dwanaście przez różne utrudnienia, więc byłam dopiero chyba o ósmej tutaj w domu, a na dziewiątą miałam fryzjera, także ja się tylko wykąpałam, od razu jechałam. I słuchajcie, u tego fryzjera, a to mi się naprawdę ciężko dostać, więc nie chciałam przekładać. U tego fryzjera spędziłam czas do trzynastej trzydzieści, bo wiadomo, jak się trochę tutaj ten odrost robiłam, już włosów bardziej nie rozjaśniałam, tylko stonowałam, to, no, to jest czasochłonne po prostu, więc słuchajcie, ja siedziałam tak, już po prostu przysypiałam tam i naprawdę ciężko było, ale wydaje mi się, że efekt jest dobry, co? Mi się bardzo podobają te włosy i właśnie taki efekt chciałam uzyskać. Yy, Wydaje mi się, że jak będę jeszcze opalona przed Grecją, to będzie to świetnie wyglądało, także yy, no mi się podoba, dajcie znać, co myślicie, takie o, trochę je podcięłam, grzywkę podcięłam, yy, wyrównałam ten koloryt, ja lubię taki jasny blond, więc powiem Wam, że ja się w takich włosach najlepiej obecnie czuję. Dajcie mi tylko znać, co myślicie o tej pomadce, bo pomalowałam sobie wyjątkowo jasną jak na mnie. Wydaje mi się, że wygląda całkiem nieźle, po prostu jakąś tutaj znalazłam u mnie w rzeczach, bo no tak jak Wam wspominałam, jeszcze nic nie rozpakowywałam. I słuchajcie, to w ogóle wczoraj poszłam spać o siedemnastej, bo jeszcze spędzałam czas z rodziną, wykąpałam się na spokojnie po tym fryzjerze i spałam do dzisiaj rana, więc dzisiaj wstałam przed dziewiątą i mam zupełnie inną, nową energię, z czego bardzo się cieszę, więc na lumpy idealnie, bo liczę, że znajdę jakieś fajne perełki na wyjazd. Szybko patrzę, żeby tu jakąś biżuterię sobie ubrać, może te kolczyki. Tak patrzę, te właśnie co sobie kupiłam w... W... W czym? W Hemie, jak byłam z moją mamą. Właśnie ten pierścionek. Więc tylko, że szkoda, że na ten palec jest mi trochę za duży, więc będę go chyba nosiła po prostu na tym. To jest dziwne, że mam ten palec grubszy od tego, ale dobra. Taki pierścionek i do tego sobie założymy jakieś kolczyki. Dobra, ubiorę sobie do tego te kolczyki i będę gotowa. Chcemy jeszcze właśnie sobie zrobić taki wspólny babski shopping lumpeksowy przed wylotem po prostu, bo chyba do wtorku już się widzieć nie będziemy. Co prawda już dzisiaj jest sobota, ale ja mam dużo rzeczy jeszcze zaplanowanych przed wyjazdem, takich pielęgnacyjnych powiedzmy, czyli właśnie te paznokcie, rzęsy i tak dalej. Dzisiaj już sobie troszkę te moje rzęsy pomalowałam tuszem, ale wydaje mi się, że jest ok. Także jestem gotowa. I co? Zbieramy się. Mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną ten czas w Polsce. Na pewno będę nagrywała trochę więcej. No wyspałam się, więc już mam zupełnie inną energię niż wczoraj. A wy dajcie mi znać, co myślicie o moich włoskach. Jestem ciekawa w sumie.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen.
Wróciłam z lumpeksu, parę rzeczy kupiłam, także pokażę Wam co. Przy okazji jeszcze Wam pokażę bluzeczkę, którą moja siostra ostatnio dorwała w lumpeksie z Ralpha. I tak, zostawię sobie otwarte okno, wiem, że to będzie trochę słychać, ale dużo przyjemniej mi będzie. I słuchajcie, w ogóle tutaj mam, uwaga, serniczek pieczony przez moją siostrę, truskawki prosto z rynku od nas tutaj, więc takie prawdziwe polskie boróweczki. Kawka latte, czy może być lepiej? Piękne rozpoczęcie urlopu. Proszę, bluzka z Ralpha.
Rozmiar X S i wygląda tak. Nie wiem, czy ona mi się do końca podoba, ma fajny ró-, odcień różowego, a wiecie, że ja lubię różowy. Myślę, że jakby się odpięło tutaj te guziczki, taka slim, dopasowana fajnie do ciała. Przymierzymy, zobaczymy, jak ona będzie wyglądała, bo jestem ciekawa. Mamy tą z Ralpha, wygląda tak. Odpięłam sobie tutaj dwa guziczki. Dajcie mi znać, co o niej myślicie. Ja nie wiem, czy jestem do niej przekonana do końca. Fajnie leży, spoko krój, ale nie wiem, czy te kolory i te paski mi odpowiadają. Dajcie mi znać, czy myślicie, że pasuje do mnie, czy jednak nie do końca. Chciałam sobie wziąć też torebkę Gucci. Była przeceniona z trzystu złotych, pani mi chciała obniżyć do dwustu. Yy, niby oryginalna, ale nie byłam przekonana do końca, także jej po prostu nie wzięłam. Yy, większość rzeczy ogólnie była po pięć, dziesięć i piętnaście złotych. Były jakieś takie wyjątki, w których, y, rzeczy były typowo już z metkami z jakiegoś outletu i pani je po prostu obniżała cenowo. Ale wzięłam sobie taką torebeczkę, piękna, zielona, bardzo mi się podobała, z takim łańcuszkiem za trzydzieści złotych, bo torebki były też osobno wycenione. Ona jest tutaj taka w środku, nie wiem, czy tutaj jest jakaś marka. Nie ma marki, ale ogólnie bardzo mi się podobał ten odcień zielonego. Wiecie, że ja ostatnio bardzo zielony lubię, także wzięłam. Jest jak nowa praktycznie, no praktycznie jest nowiutka. Wzięłam sobie też trzy bluzki i mamy tutaj z One Step Up w rozmiarze X S. Bardzo fajna, taka gatunkowo, rozciągliwa, na co dzień bym powiedziała, do wielu stylizacji. Mamy tutaj dziewięćdziesiąt pięć procent bawełny i pięć, i pięć procent spandex. Nie wiem, bo tutaj jest jakieś zamazane lekko, więc nie wiem, co tam jest dokładnie napisane, ale no może dlatego, że ona jest właśnie bawełniana, to bardzo przyjemnie się ją nosi. Elastyczna, mięciutka, myślę, że świetna. Ja uwielbiam takie basic bluzki, także super. Dobra, tak wygląda t-shirt. Myślę, że fajnie nawet do takich zwykłych jeansów. Myślę, że na wyjazd go wezmę, bo to jest fajna taka podstawa do reszty stylizacji, czy do krótkich spodenek, czy do nawet spódniczki, czy do zarzucenia tutaj na wierzch jakaś kurteczka, marynarka i myślę, że to fajnie może wyglądać. Też myślę, że tutaj jest fajnie skrojona, dopasowana. Ja takie bluzki bardzo lubię, czyli strzał w dziesiątkę za pięć złotych. Kolejną wzięłam sobie z Ralpha Laurena. Ona jest, y, sto procent bawełny, więc to mnie też przekonało i mamy tutaj coś takiego. I powiem Wam, że bardzo fajnie leżała. Taki zwykły, klasyczny t-shirt, tylko że z Ralpha. Ja uwielbiam takie basic bluzki, więc do jeansów, do krótkich spodenek myślę, że się sprawdzi idealnie. No i na koniec właśnie mam ten t-shirt z Ralpha. Wydaje mi się, że bardzo ładnie leży. Taki zwykły, klasyczny. Ja mówię, takie basic t-shirty zawsze się przydają. Tak z bliska. Myślę, że całkiem spoko. Jeszcze Wam tylko tak pokażę, jak ta torebka by wyglądała. Tak może niekoniecznie do tego, ale tak na ramieniu.
I trzecia to wzięta z myślą właśnie o moim wyjeździe do Grecji. Normalnie może bym takie nie kupiła, ale ja myślę, żeby ją nosić taką rozpiętą, pod spód jakiś zwykły t-shirt albo crop top biały na przykład. Ona jest z Weather Wayne w rozmiarze L i też mamy sto procent bawełny, także fajna taka w kwiatki na wakacje, myślę, że się fajnie sprawdzi. I na to przymierzymy sobie tą koszulę na wierzch, zobaczymy, czy do czarnego ona pasuje. Ja myślę, że bardziej bym widziała ją do jakiegoś takiego białego topu, ale zobaczymy, jak będzie się prezentowała do takiego. I sobie tu w lustrze zobaczę najpierw. Myślę, że do białego lepiej, ale tak też nie wygląda źle i nawet na strój kąpielowy tak zarzucić, pod to właśnie jakiś taki biały albo nawet żółty, żeby taka była w jednym kolorze stylizacja. Nie, ogólnie spoko. Fajna na lato. Podoba mi się. Dodatkowo od mojej mamy dostałam taki przepiękny kombinezon, który jest z New Looka w rozmiarze trzydzieści sześć i powiem Wam, że też jest gatunkowo świetny. No na jakieś wakacje na lato super. Mamy tutaj osiemdziesiąt pięć procent bawełny i piętnaście procent lnu. Wygląda tak. On jest tutaj zapinany na guziki, zielony. Trochę mi się kojarzy z takim wojskowym, ale podobno jest mi ładnie w tym kolorze. Zaraz Wam przymierzę. Muszę mieć tylko do tego pasek, bo jest jednak trochę mi tutaj luźny w pupie i w talii. Ale z paskiem wygląda nieźle, więc z jakimś randomowym Wam tam pokażę, bo ja mam na razie taki bałagan w tej szafie. Jeszcze ta szafa mi się psuje, że czasami jak otwieram drzwi, to one mi wypa- wypadają z zawiasów, więc muszę uważać. I nie jest to kwestia tego, że mam przeładowaną tą szafę, tylko że po prostu się tak dzieje. Także wyciągnę Wam jakiś randomowy i pokażę, jak to wygląda z tym kombinezonem. A od mojej siostry także z Lumpa dostałam spodenki z Levisa. Nie mam pojęcia, ile te rzeczy od nich kosztowały, ale myślę, że jakieś drogie nie były. Wyglądają tak. I z tyłu tak. I one są mi w talii za duże, więc muszę mieć do nich pasek. Jeśli bym nie miała, to są takie bardziej biodrówki, ale ogólnie są świetne i bardzo mi się podobają. Także to tyle. Więc może jakoś dużo nie kupiłam, byłyśmy tylko w jednym lumpie, bo pogoda nie sprzyja, pada deszczyk, ale myślę, że fajnie, bo powietrze świeże i tak dalej. Teraz sobie zjem mojego serniczka, włączę sobie do tego serial Syreny, który ostatnio zaczęłam oglądać na Netflixie. Moja siostra już go skończyła i mi poleciła. Nawet nie wiedziałam, że ona go ogląda, po prostu z ciekawości włączyłam. Jestem przy trzecim odcinku i powiem Wam, że bardzo ciekawy, także oglądamy dalej. A teraz uwaga, truskaweczki. Dawno nie jadłam takich polskich truskawek.
Powiem Wam, że to jest coś, co tak doceniam w Polsce. Ten sernik mojej siostry zjadłam wczoraj, jest tak pyszny. Jeszcze taki z lodówki. No i kawka.
Miejsce, które należy do mnie. Niesamowite rzeczy. Naprawdę?
Także dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Widzimy się już niedługo w kolejnych z Polski. Życzę Wam miłego dzionka. Buziaki.